Cześć, tu szeregowy Kukuła.
I szeregowy Nynuś.
Zapraszamy na piknik, który odbędzie się na miejskim stadionie w Ropczycach.
Już jutro, 29 czerwca 2024.
Piknik zaczyna się od godziny 11.
Nie mogę się doczekać, na pewno będzie fajna zabawa.
Piknik charytatywny jest zorganizowany przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Policji IPA z regionu Ropczyce.
International Police Assistance.
No prawie dobrze wypowiedziałeś nazwę.
Dziękuję, pół dnia trenowałem, żeby to powiedzieć.
IPA Ropczyce wspierani są m.in. przez grupę Mundurowi Pomagają Dzieciom.
Zdradzę wam coś. Mundurowi pomagają dzieciom. Na swoim stanowisku będą mieć dużo misiaczków, plusaczków do rozdania dla dzieci, nie tylko. Może jakaś pani by chciała takiego misiaczka, to dostanie.
A rodzice i starsi będą zasilać puszkę na leczenie małego Krzysia.
Ogólnie na pikniku będzie dużo darmowych atrakcji dla małych i dużych.
Będą również darmowe słodycze i przekąski.
Zapraszamy naszych widzów z dziećmi, nie tylko.
Jak nie masz dzieci, to pożycz od sąsiada albo od wujka i cioci. Oczywiście za ich zgodą.
My też tam będziemy i na pewno będziemy się świetnie bawić.
Zapraszam żołnierzy i nie tylko. Porozmawiamy o służbie wojskowej, o tych dobrych i złych rzeczach.
U szeregowego Kukuły będziecie się mogli wygadać, co was boli w tej instytucji. Może podrzucicie kilka tematów, żeby nakręcić filmik.
A Nynuś odprawi egzorcyzmy, jak wyczuje u jakiegoś gwiezdnego oficera nieczystą duszę.
No pewnie, no pewnie, jak będzie trzeba.
Jak będzie trzeba, to przeprowadzi terapię dla nerwowych podoficerów i oficerów.
No pewnie, zrobię wszystko, jak będzie trzeba. Nawet przepiszę odpowiednie środki na uspokojenie.
Nynuś, chyba na rozluźnienie pośladków.
Na to też mam sposób i środki.
Przypominam, 29 czerwca widzimy się na charytatywnym pikniku w Ropczycach.
Szukajcie stanowiska, mundurowi pomagają dzieciom.
Jakieś pytania, prośby, piszcie w komentarzach.
Widzimy się!
Widzimy się. A jeszcze jedno, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to udostępnij ten film, daj łapkę w górę, odwiedź moją stronę i koniecznie przeczytaj książkę Dziennik Kota Veni Vidi Vici, opowieści z wojska.